jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Miłosierny Boże, przez tę ofiarę pojednania odpuść nam nasze winy i udziel nam łaski, abyśmy umieli przebaczać naszym braciom przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, Ojcze miłosierny, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Albowiem pozwalasz Twoim wiernym co roku z oczyszczoną duszą radośnie oczekiwać świąt wielkanocnych, aby gorliwie oddając się modlitwie i dziełom miłosierdzia przez uczestnictwo w sakramentach odrodzenia osiągnęli pełnię dziecięctwa Bożego. Dlatego z aniołami i archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, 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 na wysokości. Hosanna, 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 na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna, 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 na wysokości. Hosanna, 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 na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary.
Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Nelsonem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i Oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Pawłem, pierwszym pustelnikiem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
O krwi najdroższa, o krwi odkupienia, napoju życia z nieba dla nas dany, o zdroju łaski, o ceno zbawienia, Ty grzechowe leczysz rany. Tyś w Jezusowym kielichu zamknięta, abyś nas wszystkich życiem napawała, obyś dla świata krwi boska prześwięta, Wybłagała. O krwi najdroższa, przez serce przeczyste, gdzie Twoje źródło miałaś na tej ziemi, cześć Tobie niesiem, dzięki wiekuiste, z aniołami, ze świętymi.
Czy wy wiecie, że jesteśmy świątynią? Czy wy wiecie, że jesteśmy świątynią? Czy wy wiecie, że jesteśmy świątynią? Świątynią, w której mieszka Święty Duch. Pełny mocy, wdzięczności i chwały. Pełny mocy, wdzięczności i chwały. Pełny mocy, wdzięczności i chwały. Świątynią, w której mieszka Święty Duch. Czy wy wiecie, że jesteśmy Kościołem? Czy wy wiecie, że jesteście Kościołem? Czy wy wiecie, że jesteście Kościołem? Kościołem, w którym mieszka Święty Duch. Pełny mocy, wdzięczności i chwały. Pełny mocy, wdzięczności i chwały. Pełny mocy, wdzięczności i chwały. Kościołem, w którym mieszka Święty Duch. Czy wy wiecie, że jesteśmy rodziną? Czy wy wiecie, że jesteśmy rodziną? Czy wy wiecie, że jesteśmy rodziną? Rodziną, w której mieszka Święty Duch. Pełny mocy, wdzięczności i chwały.
Pełny mocy wdzięczności i chwały. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Wspólnotą, w której mieszka Święty Duch. Czy wy wiecie, że jesteście wspólnotą? Czy wy wiecie, że jesteście wspólnotą? Czy wy wiecie, że jesteście wspólnotą? Wspólnotą, w której mieszka Święty Duch. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Wspólnotą, w której mieszka Święty Duch. Czy wy wiecie, że jesteście świątynią? Czy wy wiecie, że jesteście świątynią? Czy wy wiecie, że jesteście świątynią? Świątynią, w której mieszka Święty Duch. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Świątynią, w której mieszka Święty Duch. Czy wy wiecie, że jesteście Kościołem? Czy wy wiecie, że jesteście Kościołem? Czy wy wiecie, że jesteśmy Kościołem? Kościołem, w którym mieszka Święty Duch. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Kościołem, w którym mieszka Święty Duch. Czy wy wiecie, że jesteście rodziną? Czy wy wiecie, że jesteście rodziną? Czy wy wiecie, że jesteście rodziną? Rodziną, w której mieszka Święty Duch. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Rodziną, w której mieszka Święty Duch. Czy wy wiecie, że jesteście wspólnotą? Czy wy wiecie, że jesteście wspólnotą? Czy wy wiecie, że jesteście wspólnotą? Wspólnotą, w której mieszka Święty Duch. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Pełny mocy wdzięczności i chwały. Wspólnotą, w której mieszka Święty Duch.
Módlmy się. Boże, Ty nas karmisz na ziemi chlebem eucharystycznym, który jest zadatkiem niebieskiej chwały. Pokornie Cię prosimy, spraw, aby w naszym życiu ukazały się skutki działania Najświętszego Sakramentu. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Moi drodzy, bardzo chciałem podziękować naszej wspaniałej Holi z Polskiej Szkoły, która tak pięknie dzisiaj uświetniła naszą mszę świętą. Dziękuję panu Karolowi, który tak pięknie przygotował nasze dzieci. I zachęcam was do tego, żebyśmy się spotykali częściej, żebyśmy się przynajmniej raz w miesiącu mogli spotkać na tej mszy, a może i częściej. Zachęcamy też inne dzieci, żeby przez, brały udział właśnie w śpiewie, dołączyły do scholi, a może też przez tą scholę bardziej zaprzyjaźniły się z naszą polską szkołą, która się co roku powiększa. Mamy w tym roku będą oddane nowe budynki, więc jesteśmy otwarci na nowych uczniów z naszej szkoły. No i oczywiście będziemy się starali też częściej pokazywać się w sanktuarium. W przyszłym tygodniu, jak słyszeliśmy w czasie ogłoszeń, będzie, odbędzie się zbiórka organizowana właśnie przez Polską Szkołę na rzecz pomocy misjom w Kamerunie i w, Południo- w Republice Południowej Afryki. To są misje prowadzone przez ojców Paulinów. A potem spotkamy się, jak co roku, w Niedzielę Palmową, kiedy Polska Szkoła przygotuje wspaniałe, takie tradycyjne palmy. Będzie można je nabyć. No i na tą okazję też, na, można powiedzieć, mszę inauguracyjną naszej szkoli przybyły oczywiście niezawodne siostry służebniczki. Jest matka generalna, siostra Dorota i matka prowincjalna, siostra Elżbieta, które serdecznie witamy. A dla naszych młodych artystów utalentowanych na koniec będzie słodki upominek, więc nie uciekajcie. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
We're not redoing the second time. Yeah. And then the rest.
Powiedz, Panie, dokąd idziesz w tę upalną letnią noc? Dokąd cię prowadzi droga, dokąd idziesz w taki mrok? Powiedz, Panie, czemu w oczach taki wielki smutek masz? Czemu patrzysz, jakbyś prosił o coś, powiedz, quo vadis? Idę jeszcze raz do krzyża przybić ręce. Idę jeszcze raz życie swe poświęcić. Jeszcze jeden raz idę spojrzeć, jak tam stoją matka.
Gdzie
Dla Ciebie, człowieku,
dla Ciebie.
Czy Panie, abyś zdążył w Panie, letnią noc,
By na krzyż Cię prowadziła szara droga w
taki mrok.
Wiem
Więc Panie,
czemu w oczach taki wielki smutek masz? Czemu patrzysz, jakbyś prosił o coś, wiem i wracam.
Pójdę jeszcze raz tak do krzyża przybić ręce. Pójdę zamiast Ciebie życie swe poświęcić. Pójdę zamiast Ciebie, spojrzeć z krzyża tam, stoją ludzie.
żeby gdzie
Dla Ciebie, Chrystusie, dla Ciebie.
Teraz wszyscy razem.
Pójdę jeszcze raz dać do krzyża przybić ręce. Pójdę zamiast Ciebie życie swe poświęcić. Pójdę zamiast Ciebie, spojrzeć z krzyża tam, gdzie stoją ludzie.
żeby gdzie
Dla Ciebie,
Chrystusie, dla Ciebie.
Ciebie.
Dziękujemy.